Na tym warsztacie stworzę prosty dashboard oparty o raport typu Interactive Grid. W panelu App Builder wybieram tworzenie nowej aplikacji. Wybieram nową aplikację i nadaję jej nazwę. Pozostawiam wszystkie domyślne ustawienia i tworzę aplikację. Tworzę nową stronę, wybierając przycisk Create Page i wybieram Blank Page. Nadaję stronie nazwę i rozwijam menu Navigation. Wybieram tutaj opcję Create a New Entry i tworzę nową stronę. Teraz utworzę układ regionów. W lewym panelu tworzę nowy region, klikając prawym przyciskiem myszy na element body i wybierając z menu kontekstowego Create Region. W prawym panelu nadaję nazwę regionu. Następnie dodaję podregion, klikając prawym przyciskiem myszy na element regionu Dashboard w lewym panelu i wybieram opcję Create Subregion. W ten sam sposób dodaję dwa kolejne podregiony. Nadaję nazwę stworzonym podregionom. Wybieram podregion Pracownicy i w prawym panelu w sekcji Layout ustawiam parametr Column Span na wartość 7. Następnie wybieram podregion Wykresy, ustawiam parametr Column na wartość 8, a Column Span na wartość 3 oraz wyłączam parametr Start New Row. W ostatnim podregionie zmieniam parametry Column na 11, Column Span na Automatic i także wyłączam Start New Row. Dodaję dwa kolejne podregiony do regionu Wykresy. Nazywam je odpowiednio wykres 1 oraz wykres 2.
Zapisuję stronę, klikając przycisk Save w prawym górnym rogu ekranu i sprawdzam efekt, klikając zielony przycisk Run Page. Na nowej karcie w przeglądarce pojawia się panel logowania. Podaję login i hasło, których użyłam do logowania się do panelu deweloperskiego. Utworzę teraz raport w regionie typu Interactive Grid. Wracam do panelu deweloperskiego i wybieram region pracownicy. W prawym panelu zmieniam wartość parametru Type na Interactive Grid. Następnie w sekcji Source zmieniam parametr Type na SQL Query i wpisuję kod zapytania SQL. Zapisuję stronę i sprawdzam jej działanie. Po lewej stronie pojawił się raport Interactive Grid. Nałożę teraz wykres o średnich zarobkach według stanowisk na raport. W działającej aplikacji w regionie z raportem klikam przycisk Actions i wybieram opcję Chart. Wybieram dowolny rodzaj wykresu, np. bar. Ustawiam wartości parametrów. Zapisuję. Parametry wykresu można modyfikować, klikając na element, który pojawił się bezpośrednio pod paskiem wyszukiwania w regionie. Przejdę do tworzenia wykresów w panelu deweloperskim. Wracam do panelu deweloperskiego i wybieram region wykres 1. Zmieniam wartość parametru Type na Chart. W sekcji Appearance zmieniam wartość parametru Template na Blank with Attributes. Zaznaczam pozycję Attributes i ustawiam wartość Pie dla parametru Type oraz ustawiam tytuł.
W lewym panelu przechodzę do podpozycji Series. W sekcji Source ustawiam type na SQL Query i wpisuję kod. W sekcji Column Mapping ustawiam odpowiednie wartości parametrów. Zapisuję stronę i sprawdzam efekt. W regionie Wykresy pojawił się wykres ukazujący liczbę osób w oddziałach. Teraz utworzę drugi wykres. Wracam do panelu deweloperskiego. Dla wykresu drugiego wykonuję te same kroki co dla pierwszego, zmieniając tylko typ i jego tytuł. W sekcji Series wstawiam odpowiedni kod SQL i ustawiam mapowanie kolumn. Zapisuję stronę. Tak wygląda wynik wykresu drugiego. Ostatnim elementem dashboardu będzie utworzenie listy z odznakami. Wracam do panelu deweloperskiego i przechodzę do Shared Components, klikając na ikonę po lewej stronie przycisku Save. W sekcji Navigation klikam Lists. Tworzę nową listę, klikając Create. Nadaję liście nazwę i zmieniam typ na Dynamic. Wprowadzam kod SQL w odpowiednie pole i klikam Next. Następnie, nic nie zmieniając, klikam Create. Wracam do strony, klikając przycisk Edit Page na górze strony. W regionie liczby zmieniam type na List.
W sekcji Source wybieram swoją listę jako wartość parametru list. Zaznaczam pola Attributes i zmieniam list template na badge list. Template Options zmieniam parametr Layout na Stacked. Zapisuję stronę. Tak wygląda efekt końcowy stworzonego dashboardu.